Genealogiczne śledztwo to kanał, jak sama nazwa wskazuje, poświęcony dochodzeniom bardzo specyficznym, bo zajmującym się genealogią. Zarówno tą dotyczącą mojej bliższej i dalszej rodziny, jak również i pochodzeniu osób ze świata kultury, nauki i tak zwanego show biznesu, urodzonych co prawda za granicą, ale posiadających polskie korzenie. Opowiedziałem Wam już o przodkach Timothée Chalamet, Nicolasa Cage'a i Marty Stewart, ale to dopiero początek. Lajkujcie, subskrybujcie i komentujcie. Przeglądając XIX-wieczne materiały w poszukiwaniu przodków Tea Leoni, zetknąłem się z tematem, który rzutował na życie wielu Polaków w tamtym czasie, mieszkających głównie na terenie zaboru rosyjskiego. Mówię tu oczywiście o represjach doznawanych od Rosjan, głównie w postaci zsyłek na Syberię lub na inne krańce rosyjskiego imperium. I tak na przykład w książce autorstwa Michała Janika Dzieje Polaków na Syberii jednym tchem jako zesłańcy wymienieni byli m.in. trzy razy pradziadek tej Adolf Roszkowski, za którym na dobrowolne wygnanie ruszyła jego żona Antonilla Pfaffius, ale i Gustaw Ehrenberg, poeta i nieślubny syn cara i Weroniki Dzierżanowskiej, o którym wspominałem w jednym z odcinków genealogicznego śledztwa a propos Aleksandra Dzierżanowskiego, męża jednej z moich rungówien, czy Ewa z Wendorfów Felińska, babka młodych Poniatowskich i Chamców Scepcewicz na Wołyniu, o których edukację troszczyła się moja praprababka Stanisława Miski. Dlatego też chciałbym, korzystając z informacji odnalezionych w starych dziennikach czy wspomnieniach, przytoczyć kilka informacji dotyczących w tym przypadku przodków Tea Leoni, ale też równocześnie tysięcy innych osób mieszkających na terenach polskich zajętych przez Rosjan. Pokazuje to zresztą, że lata, a nawet wieki mijają, ale mentalność samych Rosjan, czy to pod berłem carów, butem Stalina czy Putina, pozostaje ta sama. Trzy razy pradziadek Tei, Adolf Roszkowski, urodził się w roku 1808 na Wołyniu. Był urzędnikiem sądowym w Żytomierzu, gdzie też w roku 1836 wstąpił do tajnego związku, mającego na celu oczywiście odzyskanie niepodległości przez Polskę. Aresztowany 2 lata później, skazany został na 20 lat ciężkich robót, a następnie dożywotnie osiedlenie się na Syberii.
Przy okazji zbierania materiałów na jego temat wyjaśniła się też zagadka pokrewieństwa łączącego Rucińskich z Roszkowskimi, a pośrednio także z kurlandzkimi baronami Rosenami, co doprowadziło nas w poprzednim odcinku podcastu do całkiem pokaźnego akapitu o Ignacym Paderewskim. I tu niczym w matrioszce zaczęły pojawiać się kolejne i kolejne pasjonujące historie związane z tym nazwiskiem, a dokładniej z jednym z jego przedstawicieli, Justynianie Rucińskim. Opowiem o tym pokrótce jako jednej z pobocznych ciekawostek, których wiele znajduje się podczas takich genealogicznych poszukiwań. Justynian jest bowiem autorem jednej z najbardziej poważanych książek Konarszczyk 1838-1878, pamiętnik zesłania na Sybir, opisujących na swoim przykładzie życie Polaków zesłanych po wykryciu spisku konarskiego na Syberię. Już na jednej z pierwszych stronic można znaleźć informację o Adolfie Roszkowskim. Tutaj cytuję. Adolf Roszkowski przed rokiem, to znaczy w roku 1838, ożeniony z Antonillą Pfaffius, śliczną kobietą, ojciec karmiącej się piersią Wandzi, czyli prapprababki Tei. I to właśnie w tej książce znalazłem informację o pokrewieństwie łączącym rodziny Rucińskich i Roszkowskich. Otóż Antonilla Ruszkowska, żona Adolfa Ruszkowskiego, trzy razy pradziadków Tea Leoni, była cioteczną siostrą Justyniana Rucińskiego, co oznacza, że jego ojciec i matka Antonili byli rodzeństwem. Wciąż jednak nie wiem, a propos tego, o czym mówiłem w poprzednim odcinku podcastu, jakie konkretne więzy pokrewieństwa łączyły teściową Ignacego Paderewskiego, Katarzynę von Rosen, z domu właśnie Rucińską, ze wspomnianymi przed chwilą Rucińskimi. Patrząc na daty ich urodzin, stawiałbym na to, że Katarzyna Rucińska to kolejna siostra Antoniny, żony Jana Fafiusa i przyszłej teściowej Adolfa Roszkowskiego i Ignacego Rucińskiego, ojca wspomnianego autora pamiętnika o losach syberyjskich zesłańców. Wertując rosyjskojęzyczne materiały na temat rodziny von Rosenów, a pochodzili z niej znani w Rosji generałowie, potomkowie Niemców zamieszkałych w Kurlandii, dowiedziałem się, że ojcem Katarzyny von Rosen z domu Rucińskiej był Kazimierz. Tutaj przydał się rosyjski zwyczaj zapisywania po imieniu danej osoby również imienia jej ojca. Niestety na razie nie udało mi się odnaleźć jakiegoś śladu po Kazimierzu Rucińskim, ewentualnym 5 razy pradziadku Tea Leoni. No, ale ręka do góry, kto się nie pogubił w tych wywodach?
Dla ułatwienia na blogu załączam schematy drzew genealogicznych wymienionych przed chwilą osób. Losy Justyniana Rucińskiego nieustannie splatały się z losami męża jego wspomnianej tu już ciotecznej siostry Anny Pfaffius, czyli Adolfem Ruszkowskim. Oboje w mniej więcej tym samym czasie znaleźli się na wygnaniu w Syberii, przeżyli tam swoje z pewnością najtrudniejsze lata i również razem z tej nieprzyjaznej krainy powrócili do swoich najbliższych w ojczyźnie. Pamiętnik Justyniana obejmuje czas spędzony przez niego na wygnaniu. Z oczywistych powodów nie wspomina w nim o tym, co było dla niego tematem krępującym, a o czym w swoim czasie plotkował cały Wołyń. Posłużę się tu krótkim cytatem z opracowania Wiktorii Śliwowskiej Materiały do historii zesłańców syberyjskich. Cytuję. Był bowiem Justynian synem Zofii z Modzelewskich Rucińskiej i Ignacego, podsędka właściciela majątku Łasków, w którym w roku 1821 bywał autor Marii, by leczyć Zofię Rucińską magnetyzmem. Romans matki Justyniana należał do najgłośniejszych skandali obyczajowych lat 20. minionego stulecia. Nazwisko poety nie pojawia się jednak na kartach pamiętnika, czemu zresztą trudno się dziwić. Zofia Rucińska po śmierci Malczewskiego tułała się czas jakiś po krewnych i przyjaciołach, ostatecznie jednak wróciła do męża i pogrążyła się w dewocji. Mowa tu jest oczywiście o romansie matki Justyniana z poetą, bożyszczem nie tylko ówczesnych nastolatek, Antonim Malczewskim, autorem m.in. kultowej w tamtych czasach, czyli początkach wieku XIX, pierwszej polskiej powieści romantycznej Maria. No, to tyle na temat bogatych dziejów Justyniana Rucińskiego. Przejdźmy teraz do trzy razy pradziadka Tei Leone, Adolfa Roszkowskiego. I tu ponownie zacytuję fragment wspomnianej już pracy Wiktorii Śliwowskiej, która zamieściła krótki, acz treściwy opis jego osoby. Adolf Roszkowski, urodzony w 1808, zmarł około 1880 roku, syn Józefa, szlachcic z powiatu starokonstantynowskiego na Wołyniu, archiwariusz sądu powiatowego w Żytomierzu, wstąpił do tajnego związku w kwietniu 1836 roku i pełnił w nim funkcję sekretarza obwodu żytomierskiego. Dzięki niemu spisek znacznie się rozszerzył, zwłaszcza wśród młodzieży. Aresztowany w roku 1838, skazany został 26 lutego 1839 roku na 20 lat ciężkich robót, a następnie dożywotnie osiedlenie się na Syberii. Karę odbywał w miejscowości Gorna w kraju zabajkalskim. 1 października 1843 Na mocy łaski carskiej przeniesiono go na osiedlenie. Mieszkał wraz z przybyłą doń żoną w Irkucku do 7 marca 1848 roku, kiedy dzięki kolejnej łasce mógł wraz z rodziną przenieść się do Kaługi. Jesienią 1852 uzyskał zgodę na powrót do kraju. Nie ma tu wzmianki o tym, że żona Adolfa Roszkowskiego, zanim zdecydowała się mu towarzyszyć w trakcie tego ponad dziesięcioletniego pobytu na nieprzyjaznej ziemi, stoczyła prawdziwą batalię z samą sobą. Małżeństwo to miało już bowiem urodzoną w roku 1839 małą córeczkę Wandę, praprababkę Tei Leoni. Niestety był zakaz zabierania tak małych dzieci na Syberię. Antonilla podjęła więc swoją chyba najtrudniejszą w całym życiu decyzję. Zostawiła córeczkę ze swoją mamą. Później dzięki pomocy Dionizy Poniatowskiej, żony jednego z najbogatszych właścicieli ziemskich we wschodniej Ukrainie, Dariusza Poniatowskiego, dziewczynka odebrała doskonałe wykształcenie. Dodam tylko, że ci Poniatowscy z Tachańczy, bo tak się nazywał jeden z ich głównych majątków, byli krewnymi Poniatowskich z Cepcewicz na Wołyniu, z którymi związana była moja praprababka Stanisława Miski. Tak to co raz omawiając osoby już nie z mojej rodziny, ciągle napotykam na znane mi już wcześniej miejsca czy osoby. Zachował się w drukowanej w odcinkach powieści Antoniego Wysockiego Polonez Ogińskiego opis starań Antonilli Roszkowskiej u carskiego urzędnika o możliwość wyjazdu do męża przebywającego już na Syberii. Przytoczę go tu w całości, bo pomimo całego tragizmu sytuacji, w jakiej znajdowało się to młode małżeństwo, wiele to mówi zarówno o harcie ducha żony Adolfa Roszkowskiego, jak i o mentalności carskich urzędników. Dodam tylko, że wieloletnie starania o ulżenie losu tego skazańca zostały uwieńczone powodzeniem. Dzięki łapówce, no w końcu w Rosji niewiele się bez niej działo, i wstawiennictwu wpływowej na carskim dworze rodziny von Rosen, z którymi spokrewniona była rodzina Rucińskich, z której to pochodziła matka Antonilli. A oto wspomniany fragment opowieści. Pani Antonilla z Pfafiusów Roszkowska prosiła o pozwolenie wyjazdu do męża przebywającego na zesłaniu. Listy ze skazanymi wolno było wymieniać pod trzykrotną cenzurą raz na pół roku. Już aby być razem z mężem oskarżyła się o współudział w działalności spiskowej, ale to nie pomogło, a jeszcze za wprowadzenie w błąd władzy została skazana administracyjnie na kilka miesięcy aresztu. Karę odbyła, co prawda lekką, przemieszkała te kilka miesięcy w hotelu. Żandarm drzemał w korytarzu, nie wzbraniając przyjmować wizyt znajomych, także nieraz przed hotelem stało po kilkanaście powozów. Różne aż do w kopalniach rtęci przykucia kajdanami do taczek Różnego stopnia były w Rosji areszty, więzienia i egzekucje. Uczynny szef kancelarii przygotował przed audiencją do podpisu potrzebne do wyjazdu papiery, paszport i list do gubernatora Irkucka, gdzie kończyła się Rosja europejska i droga przed drogą na Sybir. Piękna, zbudowana jak bogini była pani Antonilla Roszkowska. W salonach nazywano ją Dianą, choć nie polowała na ofiary. Twarz miała foremną, delikatną, jakby wyrzeźbioną ręką anioła, matowo bladą, oczy pociągające serca ku sobie. Generał gubernator Bibkow utonął w tych oczach. Kaleka, ale z fantazją. Przytulił panią Antonillę ku sobie jedną swą ręką i pocałował. A ona, pokornie prosząca, trzasnęła go w twarz. Dała w twarz ekscelencji. Rezultat tej osobliwej audiencji? Człowiek światowy był zdania, że policzek od kobiety nie jest obrazą. Kto wie, w tej sytuacji może nawet komplementem? Kobieta? Kobietom wszystko wolno. Niedługo dziwił się temu policzkowi, mruknął słusznie i dał pozwolenie. Adolf Roszkowski wraz z rodziną, na wygnaniu urodził mu się jeszcze syn Stanisław i córka Julia, osiedlili się w Lublinie, gdzie też w roku 1872 zmarł. Jego małżonka przeżyła go prawie że 30 lat. Przeniosła się, jak się domyślam, w ślad za swoimi dziećmi do Warszawy, gdzie też w roku 1900 zmarła. W swoich ostatnich latach życia dosięgła ją osobliwa choroba. W tym momencie przytoczę fragment pamiętników rodzinnych autorstwa już cytowanej w pierwszej części opowieści o przodkach Tea Leoni, wspominamy, Wandy Miłaszewskiej. Pamiętam już tylko sparaliżowaną staruszkę, która przenoszona z łóżka na fotel i z fotela na łóżko. Atak apoplektyczny na parę lat przed śmiercią poraził jakieś centra mózgowe. Bunia, zachowawszy całą jasność myślenia, używała słów niewłaściwych, czasem aż rażąco sprzecznych z intencją, w jakiej były wypowiadane. Wywoływało to nieraz mimowolną wesołość słuchaczy, choć było tak tragiczne dla niej. Pragnąc na przykład jak najgościnniej powitać staruszków Adamowskich, czyli rodziców Józefa, znanego wiolonczelisty profesora konserwatorium bostońskiego, żonatego z najstarszą wnuczką Buni, a moją ciotką Antoniną Szumowską, przybyłych do niej z pierwszą oficjalną wizytą, wygłosiła zdanie bynajmniej nie licujące z sytuacją. A, i te dwa gałgany już są! Skoro <laughs> wywołałem już do tablicy innych przodków Tea Leoni, jej pradziadków Józefa i Antoninę z Szumowskich Adamowskich, to wobec tego kilka słów również i o nich. Jej trzy razy pradziadek Wincenty Adamowski urodził się w mazowieckiej wsi Maciejowice, ale zmarł już w Warszawie i to właśnie z nią związana była rodzina Adamowskich przez większą część wieku XIX.
Nie potrafiłem znaleźć informacji, kiedy dokładnie Adamowscy przenieśli się, bądź też mieli mieszkanie w dwóch miejscowościach, z Warszawy do Skierniewic. Z jednej bowiem strony wszystkie dzieci Wincentego Adamowskiego rodzą się w Warszawie, ostatnie w roku 1877, a równocześnie na stronach związanych ze Skierniewicami znalazłem informację o tym, że w latach 1872-1878 do domu Adamowskich właśnie w Skierniewicach często przyjeżdżał studiujący, podobnie jak dwóch synów Wincentego Adamowskiego, Józef i Tymoteusz, w warszawskim Konserwatorium Muzycznym, zaprzyjaźniony z nimi Ignacy Paderewski. Wincenty pełnił funkcję naczelnika zarządu Księstwa Łowickiego właśnie w Skierniewicach. Zmarł jednak w Warszawie i tam też jest pochowany na cmentarzu powązkowskim. Cytując informację podaną na internetowym tygodniku skierniewickim, okazuje się, że jeszcze w latach 70. ubiegłego wieku w Skierniewicach przy obecnej ulicy Piłsudskiego stał drewniany dworek, który był własnością pradziadków Tei Leoni. Niestety w roku 1974 został on przed wizytą w tym mieście Edwarda Gierka rozebrany, gdyż według ówczesnych decydentów szpecił okolice. Ciekawostką związaną również ze Skierniewicami i mieszkającymi tam Adamowskimi jest to, że Janina, siostra Józefa i Tymoteusza Adamowskich, była matką Tymoteusza Prokulskiego, urodzonego w roku 1898, przedwojennego reżysera, autora piosenek i konferencjera. To właśnie on napisał polskie słowa do piosenki Serce to najpiękniejsze słowo świata, a także pamiętny przebój W maleńkiej, cichej kawiarence. Niestety podczas wojny splamił swój honor, organizując w Warszawie przedstawienia teatralne bardzo niskich lotów, wystawiane za aprobatą niemieckich okupantów. Kolejny prapradziadek Tei Leoni, Aleksander Jan Szumowski, urodził się w Kaczynie na Wołyniu, majątku ojca Jacentego Szumowskiego w roku 1825. Był pedagogiem i geografem. Został za działalność spiskową zesłany w 1863 roku do Orenburga na Syberii, gdzie spędził 4 lata. Na tułaczkę pojechała z nim znów jego żona. Wzięli ślub w roku 1861. Wanda z Roszkowskich, ta sama, o której wspominałem już przy okazji omawiania losów rodziny Roszkowskich. To właśnie ona, mając lat 5, pozostała sama z babką, podczas gdy jej matka dołączyła na lat kilkanaście do męża Adolfa Roszkowskiego. Naprawdę, to były nieludzkie czasy.
Po powrocie do kraju Aleksander Szumowski osiedlił się w Lublinie, gdzie pracował jako nauczyciel gimnazjalny. W roku 1875 wraz z żoną Wandą przeniósł się do Warszawy. Więcej na temat jego bogatej kariery zawodowej można przeczytać w notce prasowej i nekrologu opublikowanych po jego śmierci, która miała miejsce w roku 1891. Zamieszczam te dokumenty na blogu Genealogiczne Śledztwo. Podobnie jak inni nauczyciele Polacy niepewnej orientacji politycznej, były zesłaniec syberyjski miał cały czas w carskim systemie oświaty pod górkę. Szykanowany, niedopuszczany do uczenia niektórych przedmiotów zarezerwowanych dla osób w pełni oddanych carskiej władzy, mimo to spełnił się doskonale w swoim zawodzie, wychowując wielu uczniów, którzy potem zapisali się na kartach polskiej historii. Jednym z nich był międzywojenny minister spraw zagranicznych i współzałożyciel Narodowej Demokracji, zwanej popularnie endecją, Roman Dmowski. Córką Aleksandra była Antonina Szumowska, babka Tea Leoni, pianistka i uczennica Ignacego Paderewskiego, o której to opowiadałem w poprzednim odcinku Genealogicznego Śledztwa. Nie zdążyłem niestety powiedzieć Wam o wszystkich interesujących postaciach i historiach związanych z rodziną Tei, ale mam nadzieję, że tych kilka historii pozwoli Wam spojrzeć z nieco innej perspektywy na aktorkę Tea Leoni, w ostatnim czasie znaną chyba najbardziej ze swojej roli w serialu Madam Secretary. Mam nadzieję, że wysłuchaliście z ciekawością dzisiejszego odcinka podcastu Genealogiczne Śledztwo. Następny pojawi się już za tydzień, jak zwykle podczas weekendu. Proszę o lajki, subskrypcje i komentarze.